Nie jest łatwo wejść na szczyt, ale łatwo z niego spaść. pięćset subów tyle lat, ciężka praca kilka dni. Nowy, nowy vibe, dobijamy wielki cel. Nowy film, stary ja, bo mnie nie podmieni czas.
Dobra widzowie, lecimy dalej z Ink Riverem, to jest oczywiście poziom tier jeden. I ten, no to co, działamy, działamy. O, po tym dash orbie przecież zapomniałem, że nie można dashować, no tak. Nie miałem przytrzymać po tym dash orbie. Aha, ja zapomniałem, że ja nie miałem klikać na tym dualu, ale głupi klik zrobiłem. Ja walę. Jakie ja głupie kliknięcie zrobiłem. No nie. <laughs> Dobra, practice runa zrobię. Yo, ale to był dobry practice run. Yo, bro. Ej, to było dobre. Sześć attemptów. Odbiło mnie. No nie, Ninja Eagle. Kurde, za wcześnie kliknąłem. No co tu się stało? Kliknąłem przecież. Bro. Ja przecież kliknąłem to, jak mogłem dednąć, no. No co tu się od Janie Pawliło? Jak ja nie kliknąłem? Co to ma być? No znowu? No jakie gówno! Kurde! Nie! Zapomniałem orba kliknąć, jak ja głupi jestem. No nie! Kurde! <laughs> Ja miałem tu kliknąć! Ja tu kliknąć miałem! No nie! Spierdzielony orb!
A już myślałem, że wbiję ten poziom. No nie! Przynajmniej nie, na nie, przynajmniej na dziewięćdziesięciu nie dadłem. Kurde no, ale było blisko. Jest! Dobra, let's go! Wbiłem Ink River. Łatwo poszło. Jest! G G! G G! Wbiłem, wbiłem Ink River. siedemdziesiąt dwa tempy. Chyba najłatwiejszy demon, jakiego wbiłem. Let's go! Jest! Dzięki, Pawciu, za propozycję za wbicie poziomu. Pozdro dla ciebie. Let's go! Ink River! Ink River sto procent. Mam to! Dobra, lecisz do listy ukończonych demonów. Gratuluję. Jest!
Dobra, czekaj. E, które to jest na liście? jeden piętnaście, dobra. Czyli to będzie łatwiejsze niż High Rebound czy i Void. Tak. Okej, czyli to będzie tam, gdzie kine... to będzie pod kinemortofobią. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, let's go. trzydziesty pierwszy demon. Jeszcze trochę. Chyba tutaj, nie jeszcze tu. O, i ładnie. G G, trzydziesty pierwszy demon, Ink River. Let's go! Pozdrawiam cię, Pawciu. Pozdrawiam cię, Pawciu. Dobra, let's go! Wbiłem to. Wbiłem Ink River.